Miasto Jelcz-Laskowice wciąż się rozwija, powstają nowe budynki i osiedla. W związku z tym konieczna jest rozbudowa infrastruktury drogowej. Na osiedlu europejskim trwa budowa dróg, dzięki którym mieszkańcy będą mogli dojechać do domów bez niedogodności.
Było błoto na początku, a teraz już jest, mogą ludzie normalnie jeździć po twardej nawierzchni. Woda jest odprowadzana. Teraz robimy kanalizację burzową. Po kanalizacji burzowej będziemy robić podbudowę i kostkę nawierzchni. Tę kanalizację będziemy kończyć gdzieś koło dziesiątego, piętnastego. No i będziemy przechodzić do nawierzchni. Nawierzchnia potrwa gdzieś, powinniśmy do maja zrobić.
Kolejne etapy budowy dróg osiedla potrwają planowo dwa lata. Ich końcowy koszt wyniesie szacunkowo piętnaście milionów złotych. Jeszcze w tym roku mieszkańców czekają kolejne nowości.
Jesteśmy już po rozstrzygniętym przetargu na budowę tak zwanego łącznika ulica Oławska, ulica Bożka. Umowa została podpisana, wykonawca lada moment wejdzie na teren budowy. Kolejna inwestycja drogowa na ten rok to jest przebudowa ulicy Stalowej i tutaj jesteśmy w fazie przygotowania przetargu.
Do końca roku ma również zostać przygotowana dokumentacja dotycząca przebudowy ulicy Tymienieckiego. Jak mówią mieszkańcy, remont tej gruntowej drogi to konieczność.
Zawieszenie siada. Można się pobrudzić, jedzie samochód, kałuża jest, drugą osobę, ten. Najgorzej jak dwa auta się mijają, to nie można uciec, żeby drugą osobę nie ochlapać.
Duże zmiany już można zauważyć w przemysłowej części miasta. Remonty o wartości około pięciu milionów złotych zostały w ponad połowie dofinansowane z budżetu państwa w ramach Funduszu Dróg Samorządowych.
Remont ulicy Fabrycznej, Techników, Alei Młodych i ulicy Inżynierskiej. Tam trwają roboty, planowany termin zakończenia to czerwiec bieżącego roku.
Ponadto przygotowywane są przetargi na bieżące naprawy dróg asfaltowych i szutrowych. Obecnie projektowane są też ścieżki rowerowe wzdłuż ulic Belgijskiej, Jerzego Treski oraz Łącznika Gimnazjalnej i Oławskiej. Zmiany, jakie zachodzą w infrastrukturze drogowej miasta, są zauważalne dla mieszkańców.
No widać drogi, chodniki. Wydaje mi się, że jest lepiej.
Jest okej. Ja jeżdżę cały czas rowerem, no to nie mogę nic powiedzieć, czemu droga jest płatna.
No zmieniło się. Na plus przybyło trochę tych dróg. Robi się cały czas, tak jakby chociażby na Hirszfelda, teraz wzdłuż jak się jedzie na Techników, tak jak działkowe są. Tak, także idzie raczej na plus. To, co było trzy lata do tyłu, to teraz jest naprawdę bardzo dużo.
Koszt omówionych tu projektów wyniesie szacunkowo ponad dwadzieścia pięć milionów złotych. Częściowo zostanie pokryty dotacjami z projektów rządowych i unijnych.